Upakowanie wydajnych podzespołów w smukłej i lekkiej obudowie to wyzwanie, którego podjął się Samsung. Czy mu się udało? Odpowiedź na to i wiele innych pytań przyniesie wideorecenzja laptopa z serii Chronos oznaczonego symbolem 700 Z5A S03PL. Waga na poziomie 2,4 kg oraz gabaryty, jak w przypadku konstrukcji z matrycą przynajmniej o cal mniejszą, to cechy, które zwracają uwagę już przy pierwszym kontakcie z laptopem. Dobre pierwsze wrażenie potęgują smukłość obudowy oraz jej miły dla oka design, pozbawiony zbędnych ozdobników. Matowe wykończenie sprawia, że utrzymanie laptopa w czystości to nie jest problem. Niestety, dłuższe oględziny ujawniają liczne niedoskonałości w wykonaniu. Sztywność jednostki zasadniczej wykonanej z tworzyw sztucznych jest dość niska. Praktycznie cały pulpit zauważalnie się ugina i miejscami trzeszczy. Pokrywa, której zewnętrzna część jest aluminiowa, także nie grzeszy solidnością i najmniejszy nacisk skutkuje zakłóceniami na wyświetlanym obrazie. Centralny zawias, na którym osadzono ekran, stawia umiarkowany opór i pozwala na odchylenie panelu maksymalnie o niecałe 130 stopni. Jest to zakres regulacji, który nie wszystkim wystarczy. Chybotliwość dekla pod wpływem wstrząsów to skutek nie tyle słabego trzymania zawiasu, co elastyczności materiałów. Podsumowując, Samsung 700Z5A jest nad wyraz smukły, kompaktowy i lekki, a także praktyczny i elegancki, ale jednocześnie niezbyt sztywny i solidny. Do spasowania elementów także na upartego można się przyczepić. W tym przedziale cenowym na takie niedoróbki nie powinno być miejsca. Podświetlana wyspowa klawiatura to jeden z atutów testowanego Samsunga. Dobrze wyskalowane i rozmieszczone klawisze o dość twardym, dobrze wyczuwalnym skoku dają piszącemu niezły feedback. Kultura pracy przyrządu jest akceptowalna. Szkoda tylko, że ugina się on podczas pisania na obszarze znajdującym się nad napędem optycznym. Równie wiele dobrego nie można powiedzieć niestety o clickpadzie. Owszem, jest on odpowiednio czuły, ma dobre właściwości ślizgowe i imponujące rozmiary, ale jego precyzja pozostawia wiele do życzenia. Zdarza się, że przyrząd nie reaguje poprawnie na wykonany gest i trzeba go powtórzyć. Krótko mówiąc, czuć, że to Elan SmartPad nawet bez sprawdzania w menadżerze urządzeń. Oferowana funkcjonalność nie wykracza poza niezbędne minimum w laptopie ze średniej półki. Zintegrowane z powierzchnią dotykową przyciski funkcyjne są wygodne w użyciu, ale ich klik mógłby być nieco cichszy. Powierzchnia clickpada jest należycie sprężysta i dobrze amortyzowana. Wyposażenie Samsunga 700Z5A S03PL nie odstaje od standardów w 2012 roku. Na pokładzie laptopa znalazły się moduły Bluetooth 3.0 i dwuzakresowy Wi-Fi ABGN, gigabitowa karta LAN oraz szczelinowa nagrywarka DVD.
Umieszczone w większości na lewej ściance porty potrafią się wzajemnie blokować, a ich ilość i różnorodność nie imponują. Nabywca ma do dyspozycji dwa gniazda USB 3.0 i jedno wersji 2.0, wyjścia HDMI i mini VGA oraz pojedyncze gniazdo audio typu combo, które łączy funkcjonalność wejścia i wyjścia. Bezprzewodowa transmisja materiałów HD jest możliwa dzięki implementacji technologii Intel Wireless Display 2.0. Zintegrowana kamerka o rozdzielczości 1,3 megapiksela jest jedną z najlepszych montowanych w laptopach. Do szczęścia brakuje jedynie kontrolki stanu pracy. Mikrofon z funkcją tłumienia zakłóceń i echa spisuje się dobrze. Wbudowane głośniki o mocy 1,5 W każdy nie zachwycają jakością. Brzmienie jest nieco nienaturalne, basów praktycznie nie słychać, dźwięki często zagłuszają się wzajemnie. Na plus można zaliczyć wysoką moc systemu audio i brak pobrzękiwań nawet na maksymalnych nastawach. Matowa matryca o przekątnej 15,6 cala i rozdzielczości 1600 na 900 pikseli zapewnia duży obszar roboczy i zadowalającą czytelność także na otwartych przestrzeniach, dzięki mocnemu podświetleniu LED. Dzięki wbudowanemu czujnikowi światła luminacja jest automatycznie dostosowywana do panujących warunków oświetleniowych. Jakość panelu niestety nie imponuje. Kąty widoczności zarówno w pionie, jak i w poziomie są ograniczone. Paleta barw uboga, czerń szara, a kontrast niski. Nasycenie barw również nie jest najlepsze. Kolory zdają się nieco wyprane. Specyfikacja Samsunga 700 Z5A S03PL robi wrażenie. Wewnątrz smukłej obudowy zamontowano szybki czterordzeniowy procesor Intel Core i7 2675Q. Ma on 6 MB pamięci podręcznej, potrafi przetwarzać do 8 wątków jednocześnie i w razie potrzeby podnosić taktowanie z bazowych 2,2 GHz nawet do 3,1 GHz dzięki technologii Turbo Boost 2.0. Procesor współpracuje z 8 GB pamięci RAM oraz dedykowaną kartą graficzną AMD Radeon HD 6750M z 1 GB pamięci typu GDDR5. W razie potrzeby, np. w celu zaoszczędzenia energii, możliwe jest skorzystanie z zintegrowanego w procesorze GPU Intela HD Graphics 3000. W razie potrzeby, np. w celu zaoszczędzenia energii, możliwe jest skorzystanie ze zintegrowanego w procesorze GPU Intela HD Graphics 3000 dzięki implementacji systemu przełączania grafik AMD Switchable Graphics. Dane użytkownika są gromadzone na terabajtowym dysku twardym Samsunga o prędkości obrotowej 5400 obrotów na minutę.
Dodatkowo laptop ma zainstalowany 8-gigabajtowy dysk SSD SanDisk iSSD P4, który w ramach technologii Express Cache ma przyspieszyć szybkość działania komputera. Moc przerobowa czterordzeniowego procesora Core i7, zestawiona z 8 GB pamięci RAM, jest na tyle duża, że laptop Samsunga dobrze sobie radzi nawet z kilkoma bardziej wymagającymi aplikacjami uruchomionymi jednocześnie. Tempo działania systemu jest zadowalające. Dzięki technologii Express Cache system i aplikacje uruchamiają się dość szybko. Niestety nie ma róży bez kolców. Układ chłodzenia nie radzi sobie z odprowadzaniem ciepła i dość szybko wydajność systemu w aplikacjach wielowątkowych spada o około 20%. Niezbyt intensywnie eksploatowany Samsung 700 Z5A jest cichy i co najwyżej letni. W środku dnia odgłosy wydawane przezeń giną wśród szumów tła, a podzespoły nie nagrzewają się bardziej niż w innych laptopach. Sytuacja zmienia się jednak wraz ze wzrostem obciążenia. Wentylator błyskawicznie wkręca się na wysokie obroty, czyniąc laptop wyraźnie słyszalnym. Mimo to temperatury obudowy w okolicach kratek wentylacyjnych dość szybko się podnoszą do wartości nieprzyjemnych dla użytkownika, a podzespoły dosłownie gotują się. Procesor dobijający do 95 stopni obniża taktowanie do około 1,7 GHz w celu ochrony przed przegrzaniem. Jednym z największych atutów laptopa Samsunga są przebiegi na akumulatorze. Bez przesadnego oszczędzania energii da się przepracować średnio 5-6 godzin. W trybie energooszczędnym da się bezproblemowo przekroczyć 8 godzin. Są to imponujące wyniki, zważywszy na konfigurację sprzętową komputera. Samsung Chronos 700 Z5A S03PL spełni oczekiwania użytkowników, którzy szukają stylowego, mobilnego komputera nadającego się do wykonywania prac biurowych, oglądania filmów i okazjonalnego grania. Muszą oni jednak przymknąć oko na kiepską, choć matową matrycę oraz przeciętną jakość wykonania i solidność obudowy, a także nie eksploatować go nadmiernie, gdyż wtedy robi się głośny i gorący.